Snuj się, snuj bajeczko. A było tak, niedaleczko, właśnie tutaj, nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, pełła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krząta się przed chatką, w ogródku i na podwórku, w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała, często w niebo spoglądała. W modre niebo, kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki czerwony kapturek?
Biegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek to ja właśnie tak.
W lesie, stąd chyba z milę, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia czerwonego kapturka. <clears throat> Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła, miała oswojonego dzięcioła i jeża, i wiewiórkę, a bardzo się kochały z czerwonym kapturkiem.
Kapturek, a las mi gra. Czerwony kapturek to ja właśnie tak.
W lesie, stąd chyba z milę, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia czerwonego kapturka. <clears throat> Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła, miała oswojonego dzięcioła i jeża, i wiewiórkę, a bardzo się kochały z czerwonym kapturkiem.
Nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja właśnie tak. W mej chatce trzyma mnie mój cały świat. Nie psocę, nie kłamię, a mam 7 lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat.
Kwas górny do płukania i maść do nacierania. Nie trać, córeczko, czasu. Leć do babci, do lasu. Idź prosto jak ta ścieżka, nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w borze wilk mieszka, wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi.
Biegnie czerwony kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie czerwony kapturek, tak jak prowadzi wróżka. Na drzewie jemiołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięczny wytężył głosik.
Piu, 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 try, try. Tu, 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 gil. Czerwony kaptur, turku. Uważaj, tu bór, tu bór. Tu bór, tu las, tu lis. Lis by cię chętnie zgryzł. I lis, i każdy zwierz. Spiesz się, dziewczynko, spiesz. Piu, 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 try, try. Tu, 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 gil. Wtem, kiedy śpiew giela zmilkł, zatrzeszczał krzak. Wilczych jagód zatrzeszczał krzak. I zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się basem tak.
Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków ani moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. A co ludzie mówią, to plotki. Chcesz, dziewczynko? To się z tobą pobawię. Może w kotki, może w łaskotki, czy w kosi kosi łapci.
Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana.
A gdzie mieszka babunia kochana?
Za polaną, przy siódmym pagórku.
To śpiesz się, czerwony kapturku, śpiesz do babci.
Babcia czeka od godzin już kilku. Muszę lecieć, papa, panie wilku.
Biegnie czerwony kapturek, biegnie prosto przed siebie. Nie ogląda jaszczurek, ani chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce, co babci, co w izdebce, na przyjście wnuczki czeka. A wilk spoglądał z daleka, postał jeszcze z minutę i popędził na przełaj, skrótem. Popędził przez ostępy złowrogi i podstępny, mknął szybko borem lasem, tak podśpiewując basem.
W las dam nurka i kapturka sprytnie zmylę, w mą pułapkę złapię babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż furczy, taki ze mnie wilk. Moim wrogom dzisiaj srogo nauczkę, bo mam chrapkę i na babkę, i na wnuczkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż furczy. Taki ze mnie wilk.
Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołędzie, zaterkotał derkacz na sośnie.
Co to będzie, co to będzie, co to będzie, czerwony kapturku?
A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do Babci w okienko zapukał, po czym schował się szybko za murek.
Kto to puka i czego tutaj szuka?
To ja, babciu, czerwony kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama.
Jakiś dziwny masz głos.
Bo mam chrypkę.
Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę. Chodź do okna.
Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Ach, wpuść, babciu miła.
No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to, słów jest zbyt mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko, wilczysko się wdarło i ryknęło.
Mam chrapkę na babkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy. I jem wszystko, że aż furczy.
To rzekłszy wilk, połknął staruszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda, więc mu obiad nie bardzo się udał.
Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu sfrunie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę czepek staruszki na głowę. Gdzie piżama? Jest, gotowe. Teraz hops, pod pierzynę do łóżka. O, lusterko. Wykapana babunia staruszka. Niepodobna zupełnie do wilka. Schowam łapę, bo widać pazurek. Idzie, idzie czerwony kapturek.
O! Już chatka babuni. Co też dzieje się u niej? Ucieszy się, gdy zobaczy czerwonego kapturka. A to co? Na dachu wiewiórka. Rzuca we mnie orzechy? Może właśnie z uciechy? Nie, złości się jak jędza, po prostu mnie odpędza. Wiewióreczko, cóż to znaczy? Witałaś mnie dawniej inaczej. Powiem babci, dostaniesz burę.
To tam?
Ja, czerwony kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysłała mnie mama.
Wejdź, kochanie.
Już idę, już lecę. Babciu, można zapalić świecę.
Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Usiądź przy mnie, czerwony kapturku.
Babciu, jakiś dziwny masz głos. Dlaczego mówisz przez nos?
Jesteś głupia. Ugryzła mnie osa. A zresztą nie wtrącaj się do mego nosa.
Babciu, a czemu jesteś taka zła?
Bo Dlatego do mnie szła.
Babciu, a gdzie twoje ręce?
Pod pierzyną, bo mi marzną na zimie.
Babciu, ja się trochę boję, bo te zęby są jakieś nie twoje.
Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że jeść tymi zębami wygodnie, zaraz ci udowodnię.
To rzekłwszy, wilk połknął dziewuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem blasnął, wlazł pod pierzynę i zasnął, nie troszcząc się więcej o nic. Ale to, moi drodzy, nie koniec, o nie, bo właśnie z dąbrowy szedł w tamte strony gajowy. Posłuchał, co gil wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa, potem jeszcze przybiegła wiewiórka i tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka.
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Niestraszny mu jest niedźwiedź zły, niestraszny mu są wilcze kły. Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni.
Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dokoła zapada mrok. I głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje. Idzie gajowy, patrzy przez szybkę,
O, tu potrzebne działanie szybkie.
wchodzi do środka, zapałką świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci! Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie. Trzyma czerwoną czapeczkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu do gardła przystawił dwururkę.
Hej, wilku bury, łapy do góry. Coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem. Oddawaj je, bo ci szyję kulami zaraz przeszyję.
Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, bo myślałem, że dzisiaj niedziela. Litości, panie Gajowy, litości, niech pan nie strzela!
O litości nie ma mowy. Będziesz miał, wilku, nauczkę. Oddawaj tu babcię i wnuczkę. Liczę do trzech, a potem...
Już się oddaję z powrotem. Niech pan odsunie tę lufę, muszę się wyderzyć malutko. Masz pan babunię!
Ej, on! Razem z wnuczką!
Niech nam pan Gajowy żyje 100 lat albo i więcej.
Cóż my możemy dać panu w podzięce? Chyba ten kapturek z czerwonej włóczki na pamiątkę od mojej wnuczki.
Świetnie, niech go pan przymierzy. Nawet całkiem dobrze leży. Trochę jest może zbyt kusy.
Dodaj od kapturka jeszcze dwa całusy.
Gajowy był w siódmym niebie. Okręcił babcię dookoła siebie, uściskał się z czerwonym kapturkiem, a wilka związał bardzo, ale to bardzo mocnym sznurkiem i zawiózł od razu prosto do Warszawy. Oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał knieje i zamieszkał w warszawskim zoo, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich bardzo zły i przez kraty szczerzy kły. Nie podchodźcie do klatki zbyt blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko. A teraz już, dzieci, koniec. Nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś więcej wiedziała, to bym wam opowiedziała.
Ja jeszcze może przedstawię szybciutko aktorów. Gajowy Olek Ćwiok, brawa. Narrator Ada Puchalska. Babcia Marta
Matka.
Marta Wa. Babcia Małgosia Rybarczyk. Czerwony kapturek Angelika Remus. I Staszek Dominika Karmańska. I jeszcze wilk, proszę bardzo, Dawid Rodniewicz, brawa.
Ja jeszcze dodam tylko słówko, że najwięcej pracy w to wszystko, najwięcej trudu włożyła właśnie pani Ewa Surowiec. Wielkie brawa.